Y mi secreto será una traición. Tómame otra vez.
Sara le envía una computadora de
Sara przysłała komputer dla Adriany? Tak.
Sí, es que es su única prima, la quiere mucho y creo que la ofendí.
Ona bardzo kocha swoją kuzynkę i chce ją przeprosić.
<laughs> Pero la niña apenas se está levantando.
Mała dopiero się obudziła.
Esa es la idea, señora.
O to właśnie chodzi.
Esto es como una serenata la gente tiene que estar acostada.
Mam jej zaśpiewać serenadę, więc powinna leżeć w łóżku.
¿Comprende?
¿Quién inventó eso?
Kto to wymyślił?
¿Una serenata a las 7 de la mañana?
Serenada o 7 rano?
Señora, si yo no estuviera seguro, no me hubiera madrugado para Estoy cumpliendo un trabajo de la señorita Sara, para su prima Adrianita.
Przecież nie przyszedłem z samego rana w tym stroju bez powodu. Wykonuję swoją pracę. Mam zlecenie od pani Sary dla jej ukochanej kuzynki Adriany.
Mayor compañía. Puede ser www.
Więcej informacji może pani otrzymać na stronie internetowej.
Muy chistoso.
Bardzo śmieszne.
Yo creo que a esta hora cualquiera pegaría un poco más.
Wątpię, żeby to była właściwa pora na żarty.
Pero bueno, si el regalo es así, ¿qué le vamos a hacer?
Ale skoro to prezent, proszę za mną.
Síganme. Sí que Sara le regaló una computadora.
Więc Sara przysłała małej komputer.
Sí, una flamante laptop y chocolate.
Tak. Oraz mnóstwo słodkości, zwłaszcza czekoladki.
Muchos chocolates para comer hasta reventarse.
Buenos días, Delgado.
Dzień dobry, Delgado.
Buenos días, señorita Sara. Bienvenida a bordo.
Witam na pokładzie.
Veo que Daniel no ha llegado.
Widzę, że Daniel jeszcze nie przyjechał.
¿Estamos solos?
Jesteśmy sami?
Sí.
Tak.
Supe que encontraron a Quintero torturado.
Słyszałem, że znaleziono Quintero martwego.
Esa gente no perdona una.
Był torturowany. Ci ludzie nie mają skrupułów.
Esa gente no.
Nie ludzie, konkretny człowiek.
Esa gente tiene nombre y apellido.
Ricky Montana.
Ricky Montana. No pierde la oportunidad de recordarnos traicionar.
W ten sposób przypomniał nam, że zdradzając go, podpisujemy na siebie wyrok śmierci. Wiedziałam o tym, ale mam tego dość.
Cierto, sus hombres estuvieron haciendo algo acá.
Byli tu jego ludzie.
Ricky Montana está desaparecido y temen lo peor.
Ricky Montana zniknął. Obawiają się najgorszego.
Manténme informada.
Informuj mnie na bieżąco.
Nosotros podemos manejar ese negocio sin él.
Możemy poprowadzić ten interes bez niego.
Nos tiene esclavizados a fuerza de amenazas.
Mam dość traktowania nas jak niewolników.
Espero que nuestro socio haya hecho bien su trabajo.
Liczę na to, że nasz wspólnik dobrze wykonał swoją robotę i Ricky Montana nie żyje.
Y Ricky Montana esté bien muerto y enterrado ya.
El señor Montiel debe estar en camino.
Pan Montiel powinien zaraz przyjechać.
Ok, vuelvo a las 6, paso a cambiarme y te recojo a las 8:30.
Wrócę koło 6. Wpadnę do domu przebrać i przyjadę po ciebie o 8.
La hora me parece bien, pero sigo sin entender el motivo de la cena.
Odpowiada ci? Tak. Wciąż nie wiem, z jakiej okazji ta kolacja.
Voy a volver a la empresa.
Zamierzam wrócić do firmy.
Siguen firmando convenios, legales allá, administración allá.
W głównej siedzibie zawierane są coraz nowsze umowy. Jest tam nasze biuro prawne, cała administracja.
En fin, la empresa está creciendo y necesita ayuda.
Firma się rozrasta.
¿Eh?
Potrzebuje pomocy.
Sigo sin entender.
Nadal nie rozumiem.
Ana, necesito confiar plenamente en la persona que
Muszę całkowicie ufać osobie, z którą będę pracował.
Por ahora es una idea nada más, pero podríamos asignarte una tarea y cómo te resolviendo.
To na razie tylko pomysł. Sądzę, że moglibyśmy dać ci jakieś zadanie i zobaczyć, jak sobie z nim poradzisz.
Creo que tienes talento.
Uważam, że masz talent.
<laughs> Usted se empeña en sacar y creo que de alguna manera como que intuye lo que siento.
Widzę, że wierzysz we mnie bardziej niż ja sama. Pewnie masz rację.
Voy a tomar eso como...
Rozumiem, że się zgadzasz.
Otra vez, quiero sentir tu cuerpo Junto al mío.
Daniel está por llegar y
Daniel zaraz tu będzie. Lecimy do Atlanty.
puedo regresarme a la oficina.
Nie mogę wrócić do biura.
¿Qué tan urgente es?
O co chodzi?
Sara, tengo en mi oficina al abogado de la familia del capitán Quintero.
Przyszedł adwokat rodzinny kapitana Quintero. Chcą złożyć pozew.
¿Ya sabes lo que pasó? Pues hay una demanda contra la compañía.
¿Una demanda?
Pozew? W jakiej sprawie?
¿Una demanda por qué?
Czy to my go zabiliśmy?
¿Acaso nosotros lo matamos?
Sara, Quintero dijo cosas.
Sara, nie byłam jedyną osobą, o której Quintero powiedział o pewnych rzeczach.
Me dijo a mí cuando me entregó su denuncia.
Mándalo al demonio.
Poślij do diabła.
Todo eso es puro chantaje.
To zwykły szantaż.
Tú pediste ser la abogada de la compañía por todo determinado.
Chciałaś być prawnikiem firmy na czas nieokreślony, więc zajmij się tym.
Pues bueno, haz tu trabajo y déjame hacer el mío.
Ja jestem zajęta.
Voy con Daniel a Atlanta a firmar.
Lecę z Danielem do Atlanty podpisać ważny kontrakt.
Así que arréglalo tú y no te dejes chantajear.
Załatw to i nie pozwól się szantażować.
No le voy a hablar como abogado, sino como representante legal de una gran
Nie występuję teraz jako adwokat firmy, lecz jako adwokat pokaźnej grupy akcjonariuszy.
Si existe un video en el que aparece Sara hablando de entonces yo tengo que ver ese video.
Jeśli istnieje nagranie rozmowy Sary z handlarzem narkotyków, muszę je zobaczyć.
Si no, ni siquiera vamos a hablar de
Jeśli nie, zakończmy tę rozmowę.
Bienvenido, señor Montiel.
Witam, panie Montiel.
La jefa está esperando. Ya nos vamos.
Szefowa czeka na pana. Za chwilę lecimy.
No entiendo el apuro. ¿Hace cuánto que querías este tema?
Skąd ten nagły pośpiech? Z powodu podpisu?
Vaya, estás enojado conmigo.
Jesteś na mnie zły?
Pero no creo que sea por el contrato, porque es el más grande que hemos tenido en los últimos 5 años.
Wątpię, czy z powodu kontraktu. Jest największy, jaki zawieramy w ostatnich latach.
Más bien creo que estás enojado conmigo por lo que pasó.
Pewnie chodzi ci o to, co wydarzyło się przy kolacji.
No quiero hablar de eso.
Nie mówmy o tym.
Yo no fui quien provocó algo.
Nie chciałam kłótni z Aną.
Siempre he bromeado con Daniel y nunca pasó.
Zawsze przekomarzałam się z Adrianą i nie było problemu.
Dije que no quiero hablar de eso.
Powiedziałem, że nie chcę o tym rozmawiać.
Tú y Carmen le decías este tema.
Ty i Carmen uraziłyście ją.
¿Eso fue lo que te dijo?
Tak ci powiedziała?
No, no me ha dicho nada.
Nic mi nie powiedziała.
No te he dicho nada porque no le hice absolutamente nada.
Nie? To zrozumiałe, bo nic jej nie zrobiłam.
Fui yo la que me tuve que ir de su casa avergonzada con la niña y con todo.
To ja musiałam wyjść z waszego domu zawstydzona postawą małej i pozostałych.
Me duele por la niña, la verdad, porque la quiero mucho.
To przykre, bo bardzo ją kocham.
Y comprendo también, Ana no es de nuestra clase, carece de delicadeza.
Rozumiem też Anę. Nie ma naszej klasy. Brak jej taktu.
Háblame del contrato, por favor.
Porozmawiajmy lepiej o kontrakcie.
Cuando te vayas, sería bueno que le pidas disculpas a mí.
Przy najbliższej okazji przeproś moją córkę.
¿Ya lo hice?
Już to zrobiłam.
En este momento debe estar recibiendo.
Sądzę, że właśnie je odbiera.
Ya abre, Pelusa, es un regalo que te envía Sara.
Otwórz, Sara przysyła ci prezent.
Con razón, regalo de la bruja.
Prezent wiedźmy.
No te va a hacer nada, hija.
Otwórz, ten pan chce ci go dać.
Deja que el hombre te entregue tu regalo.
To komputer.
Es una computadora.
Bueno, que sí.
Puść go.
Sí. Hola, Adrianita.
Cześć, Adrianita, to prezent, który Sara ci posyła, chcąc, byś jej wybaczyła.
Lindo día. Sara, este regalo lo manda Sara. Que la perdones, que no seas mala. ¡Tatán!
Gracias.
Dziękuję.
Y déjenme sola.
Zostawcie mnie samą.
Ya abajo yo ya.
Zaraz zejdę.
Sí, no hay apuro.
Nie śpiesz się.
Hoy vas a entrar tarde y Ana no llega.
Lekcję zaczynasz później, a ona jeszcze nie przyszła.
Vamos.
Chodźmy.
Lo más ridículo que he visto en mi vida.
Większej głupoty jeszcze nie widziałam.
¡Qué linda cara! ¡Qué mala Sara! Una computadora de juguete.
Zabawka dla dzieci.